Jesienny sezon sprzedaży ubezpieczeń upraw powoli dobiega końca, a to oznacza, że rośliny zaczynają wchodzić w zimowy stan spoczynku. Dlatego VH Polska rozpoczyna monitoring ubezpieczonych plantacji. Wspólne spotkania rzeczoznawców pozwalają na wypracowanie jednakowej metodyki oceny roślin. Podczas takich lustracji rzeczoznawcy badają takie parametry jak faza rozwojowa, obsada roślin, stopień porażenia przez choroby lub szkodniki oraz rozwój systemu korzeniowego. Jesienny monitoring zostanie przeprowadzony na losowo wybranych polisach ubezpieczeniowych zawartych w sezonie jesiennym. Jednakże każdy klient może sam zgłosić zapotrzebowanie na taką ocenę. Wystarczy zadzwonić do nas na infolinię lub zgłosić się do pośrednika, u którego zakupiliśmy polisę ubezpieczeniową VH Polska.